Cześć, zapraszam Was do kolejnego tłumaczenia zdań. Tym razem będziemy tłumaczyć zdania z języka niemieckiego na język polski i z języka polskiego na język niemiecki w trybie przypuszczającym. Nasze pierwsze zdanie, które posłuchamy, będzie właśnie w języku niemieckim, które będziemy musieli przetłumaczyć na język polski. Posłuchajcie go i spróbujcie samodzielnie je przetłumaczyć.
Sehe ich so aus, als würde ich mein Geld zum Fenster rauswerfen?
Usłyszeliśmy: sehe ich aus, als würde ich mein Geld aus dem Fenster werfen? Jest to zdanie porównawcze nierzeczywiste. To als, które znajduje się w środku zdania, to nie jest nasz spójnik taki jak als gdy. Gdy coś robię, to coś. Als tutaj ma właśnie funkcję taką porównawczą i tłumaczymy to jak gdybym. Równie dobrze można byłoby tam wrzucić w to zdanie als ob. I też właśnie miałoby znaczenie jak gdybym. Tylko że musimy wtedy zwrócić uwagę na szyk zdania. Tutaj pojawiło się samo als i to zdanie wygląda następująco. Sehe ich aus, als würde ich mein Geld aus dem Fenster werfen? Czyli widzimy, że po als znajduje się zaraz nasz czasownik würde. Gdyby było tam als ob, to to würde znalazłoby się na samym końcu zdania i zdanie brzmiałoby tak. Sehe ich aus, als ob ich mein Geld aus dem Fenster werfen würde? Czyli widzicie, że różnica właśnie pomiędzy als a als ob jest taka, że czasownik znajduje się albo zaraz po als, albo na samym końcu, jeżeli mamy ten nasz spójnik porównawczy als ob. Co znaczy to zdanie? Jak możemy je przetłumaczyć na język polski? Sehe ich aus, czy ja wyglądam, ponieważ czasownik aussehen oznacza wyglądać, czy ja wyglądam jakbym, czy jak gdybym, jakbym wyrzucał pieniądze przez okno. Werfen, wyrzucać, aus dem Fenster, czyli przez okno, z okna i mein Geld oczywiście to moje pieniądze. Teraz takie zdanie porównawcze spróbujmy sobie przetłumaczyć z języka polskiego na język niemiecki. Nasze zdanie w języku polskim to ona zachowuje się tak, jak gdyby była bardzo młoda. Zachowywać się to sich benehmen, czasownik. I tutaj właśnie też mamy znowu zdanie porównawcze. I tutaj znowu potrzebujemy tego naszego spójnika. Będzie to spójnik albo als, albo als ob.
I różnica, pamiętajcie, że jest taka, że gdy używamy spójnika als, to będzie czasownik zaraz po tym als. Jeżeli zaś będzie to spójnik als ob, to ten czasownik będzie na samym końcu zdania. Ok, spróbujmy wspólnie przetłumaczyć teraz to zdanie. Ona zachowuje się, czyli sie benimmt sich so. Ona zachowuje się tak. I teraz użyjemy najpierw tego spójnika als, czyli als wäre sie ganz jung, jak gdyby była całkiem młoda. Możemy również użyć spójnika właśnie als ob i wtedy to nasze zdanie będzie wyglądało następująco. Sie benimmt sich so, als ob sie ganz jung wäre, czyli widzimy, że czasownik znalazł się na końcu naszego zdania. Dzisiaj usłyszymy dość sporo zdań w trybie przypuszczającym, ponieważ chcę Wam pokazać, jak często ten tryb przypuszczający jest używany i w jak różnych okolicznościach. Przed chwilą było to zdanie porównawcze. Możemy wyrażać także w trybie przypuszczającym prośby, pytania, także warunki możemy stawiać właśnie w trybie przypuszczającym. Jest on bardzo często używany przez tą właśnie dużą ilość zdań dzisiaj w języku niemieckim do tłumaczenia. Chcę Wam pokazać, jak często właśnie ten tryb przypuszczający jest przez Niemców używany. Posłuchajcie zatem kolejnego zdania, bardzo krótkiego pytania, ale jakże często używanego.
Hättest du Zeit?
Myślę, że z tym pytaniem nie mieliście trudności, jeśli chodzi o jego przetłumaczenie. Usłyszeliśmy hättest du Zeit, czyli po prostu czy miałbyś czas. Bardzo często zadajemy pytania, często właśnie z prośbą, na przykład czy mógłbyś mi pomóc, könntest du mir helfen, czy też moglibyśmy zadać na przykład takie pytanie jak czy byłbyś tak miły? Jakbyście przetłumaczyli właśnie takie pytanie, czy byłbyś tak miły? Mamy pytanie z czy, więc oczywiście zaczniemy od czasownika. Byłbyś to po prostu wärest, czyli wärest du so nett, czy byłbyś tak miły? Możemy również powiedzieć wärst, czy bez tego e pomiędzy r i st. To jest również forma prawidłowa. Wärest du so nett, czy byłbyś tak miły? Czyli mamy także pytania w trybie przypuszczającym. Posłuchajcie kolejnego zdania w trybie przypuszczającym w języku niemieckim i spróbujcie je przetłumaczyć na język polski.
Ja, Papa hätte dir gar nicht erlaubt, noch so spät rauszugehen.
Usłyszeliśmy: ja, Papa hätte dir gar nicht erlaubt, noch so spät rauszugehen. Tutaj został użyty tryb przypuszczający dla czasu przeszłego, czyli Konjunktiv 2 Plusquamperfekt. Hätte erlaubt. I to właśnie hätte i erlaubt pokazuje nam, że to jest czas przeszły, czyli na miejscu drugim pojawił się czasownik hätte bądź wäre, a na końcu Partizip 2. I to właśnie pokazuje nam, że znajdujemy się w trybie przypuszczającym czasu przeszłego, czyli również musimy przetłumaczyć to w języku polskim, pokazać to, że chodzi nam o przeszłość, czyli przetłumaczyć sobie możemy to w ten sposób, że tak, tata tobie wcale nie pozwalałby wtedy, w ogóle by tobie nie pozwalał tak późno wychodzić. W języku polskim nie rozróżniamy, nie mamy trybu przypuszczającego dla czasu teraźniejszego i czasu przeszłego. Dlatego musimy wspomagać się takimi słówkami jak wtedy, wczoraj. Na przykład, gdybyśmy powiedzieli sobie zdanie, gdybym się więcej uczyła, zdałabym ten egzamin. Gdybym się wczoraj więcej uczyła, to zdałabym dzisiaj ten egzamin. Jak widzicie, forma czasowników jest taka sama. Musimy wspomóc to nasze zdanie w języku polskim właśnie słówkami typu wczoraj, dzisiaj czy też wtedy. W ten sposób podkreślamy to, czy chodzi nam o czas przeszły, czy czas teraźniejszy. W języku niemieckim widzimy już tą przeszłość bądź teraźniejszość w samym czasowniku, czyli mamy hätte i Partizip 2 bądź wäre i Partizip 2. Wiemy wtedy, że chodzi o czas przeszły, a formy właśnie takie jak würde plus bezokolicznik, czy też formy Konjunktiv 2 Imperfekt, takie jak ginge, pokazują nam, że chodzi nam o czas teraźniejszy dla trybu przypuszczającego. Dobrze, przetłumaczyliśmy sobie zdanie w czasie przeszłym w trybie przypuszczającym z języka niemieckiego na język polski, to teraz czas na to, byśmy przetłumaczyli zdanie też w czasie przeszłym trybu przypuszczającego, tylko tym razem z języka polskiego na język niemiecki. Jak byście przetłumaczyli zdanie, gdybym poznał Sandrę wcześniej, ożeniłbym się z nią? Możemy nasze zdanie zacząć od wenn, albo możemy zacząć nasze zdanie od hätte. Jeżeli zaczniemy to zdanie od wenn, to będzie ono brzmiało wenn ich Sandra früher kennengelernt hätte, Hätte ich sie geheiratet, czyli gdybym poznał Sandrę wcześniej, ożeniłbym się z nią. Jeśli zaczniemy to nasze zdanie od hätte, to będzie ono brzmiało hätte ich Sandra früher kennengelernt, hätte ich sie geheiratet. Czyli gdy mamy wenn na początku, to oczywiście czasownik hätte znajdzie się na samym końcu naszego zdania. Jeżeli na początku mamy hätte, no to oczywiście ten jeden czasownik już mamy na początku, więc drugi czy też dwa pozostałe są na samym końcu. I tutaj widzimy doskonale, że chodzi o czas przeszły, czyli hätte kennengelernt. To pokazuje nam właśnie tryb przypuszczający w czasie przeszłym. Z czasownikiem modalnym często stawiamy prośby. Na przykład, jakbyście przetłumaczyli zdanie z języka polskiego na język niemiecki, czy mógłby mi pan dać nóż? I takie pytanie z czy zaczniemy oczywiście od czasownika modalnego w tym przypadku, czyli könnten. Mamy tu formę grzecznościową, czy mógłby mi pan dać nóż, czyli könnten Sie mir das Messer geben? Könnten Sie mir das Messer geben? Drugi czasownik oczywiście znajduje się na końcu zdania. Mamy taką formę grzecznościową, pytanie właśnie w formie grzecznościowej w trybie przypuszczającym. I nasze ostatnie dzisiaj zdanie do przetłumaczenia z języka niemieckiego na język polski to zdanie, można powiedzieć, mieszane. Zdanie, w którym występuje zarówno tryb przypuszczający, jak i po prostu zwykłe zdanie w czasie teraźniejszym. Posłuchajcie sami i spróbujcie przetłumaczyć.
Ich hätte große Lust darauf, aber ich habe einen Termin. Tut mir leid.
Usłyszeliśmy ich hätte große Lust darauf, aber ich habe einen Termin, tut mir leid. Czyli w pierwszej części zdania jest tryb przypuszczający użyty. Ich hätte große Lust darauf, czyli ja miałbym dużą ochotę na to. Miałbym na to dużą ochotę. Aber ich habe einen Termin, tut mir leid. Ale mam termin, mam coś zaplanowane. Bardzo mi przykro. Czyli widzimy, że jest miałbym na coś ochotę, ale mam coś. Czyli mamy tryb przypuszczający z naszym zwykłym zdaniem i tak również możemy ten tryb przypuszczający oczywiście używać, że znajduje się on w zdaniu z zwykłym zdaniem twierdzącym na przykład w czasie teraźniejszym. To wszystko w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że również używacie dość często trybu przypuszczającego, bo jak widzicie, jest on bardzo często używany przez Niemców i bardzo jest on pożyteczny właśnie w trakcie takich codziennych rozmów. Do zobaczenia w kolejnym tłumaczeniu już za tydzień.